Witamy w wiadomościach, jedynym obiektywnym i totalnie niekontrolowanym przez rząd programie informacyjnym.
Ma starą specjalność ginekolog, ma starą żonę, przychodzi młoda kobieta. Pokusa. Nie musi mieć żony. Starej, brzydkiej, ma normalną. Jest inny obiekt. Kapłan jak najbardziej narażany często, czy narazi się na pokusę. Dla Salezjanów największą pokusą jest młodzież. Młodzież. Pierwsze, że wychowanie już nie ma koedukacyjnego, czyli Salezjanin się zajmuje młodymi dziewczynami. Razem z chłopakami. No to przecież ci chłopacy normalnie, jak są normalni, tak jak w Sudanie, to jak są w tym gronie, to dlaczego, dlaczego oni przychodzą do oratorium, czy jak to nazwać? Żeby znaleźć żonę. Teraz, a w czym jest zainteresowana kobieta? Też jest zainteresowana, żeby znaleźć, znaleźć męża, ale normalne jest, że na pewien sposób bardziej jej będzie imponował inny mężczyzna. Który? Ksiądz. Choćby to był Jacek Bielski, Dawid Nowak, czy Michał Woźnicki, czy ktokolwiek z nas. Bo duchowo będzie bardziej ją roz, rozumiał, wspierał. I, i, I teraz co innego, jeżeli posługa zostaje, że jest msza święta, że jest słowo, że jest sakrament, a co innego, jak później trzeba wejść w tą zażyłą więź. Ksiądz Bosko zawsze miał zażyłą więź z, z młodymi chłopcami, nie dlatego, że miał skłonności, tylko że jest wtedy miejsce na tą czułość. Natomiast jeżeli okażesz tą czułość mężczyznom, to zobacz, jak kobiety na mnie patrzą. Wtedy, młode dziewczyny. To co ja muszę zrobić? No to widzisz wtedy Nowaka, który się tam obłapia z dziewczynami. Chodź tutaj, Asiu, cię ojczulek przytuli. Dla nas, Salezjanów, młodzież jest dzisiaj ogromnym niebezpieczeństwem, jeżeli ksiądz nie ma mszy świętej w rycie rzymskim, nie ma nauczania katolickiego, legnie, legnie.
Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj, dzisiaj przytoczę Wam przykład kolejnego bezpardonowego ataku na nasz najświętszy Kościół, no i oczywiście samego Boga.
Ale dzisiaj też do akcji wkroczyła nasza dzielna Pislicja w obronie oczywiście jakże bezpodstawnie atakowanego biednego Klechy. Ale po kolei. W jednej z parafii wypłynęły, że tak powiem, na światło dzienne nagie zdjęcia księdza i o dziwo mężatki. Parafianie musieli strzec żon przed lubieżnym proboszczem. I powiem wam, że no tutaj takie małe propsy dla proboszcza, że nie dobierał się do dzieci, tylko do zamężnych parafianek. No, gość z klasą, trzeba powiedzieć. Tak w wielkim skrócie można by było to określić. Parafianki wymykające się nocą z probostwa, rozbite rodziny, no a w końcu nagie zdjęcia. No, historia księdza Wiesia, Wiesława, no, Wiesio C. z parafii z Trzcinicy. No, szokuje tym bardziej, że otarła się o policyjne śledztwo i do tego, do tego przejdę, bo te całe policyjne śledztwo w tej całej, nie wiem jak to nazwać, aferze, przygodzie erotycznej, no policja odgrywa dość specyficzną rolę, powiem wam. Nasz biedny y, ksiądz Wiesio miał paść ofiarą zemsty parafian. Y, ci, jak wynika z tego, z dziennikarskiego śledztwa, mieli ostrzegać przed księdzem Wiesiem, słynącym z licznych podbojów. No taki żigolo w sutannie. Ta cała historia z tym lubieżnym księdzem Wiesiem to można by powiedzieć taki gotowy scenariusz na film pełen zwrotów i akcji. Historia księdza Wiesia, który od maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku był proboszczem parafii w Trzcinicy. Stanowisko to piastował od dwa tysiące trzynastego roku. Ten skandal obyczajowy z udziałem księdza Wiesia miał wyjść na jaw po tym, jak romans księdza ze swoją żoną odkrył o zgrozo jeden z parafian, czyli mąż niewiernej parafianki. I tak, moi drodzy, miał on zgłosić się do księdza z żądaniem wyjaśnień, a kiedy duchowny zaprzeczył, że sypia z jego żoną, Parafianin miał postraszyć nagłośnieniem sprawy. Na potwierdzenie tego romansu księdza, ten, no, nazwijmy to biedny rogacz, miał wydruki z czatu proboszcz do żony pana, nazwijmy go Macieja, miał napisać między innymi: będziesz błagać, żebym cię kurwa wypierdolił. No to proboszcz tak do tej parafianki napisał. Para chciała ratować to małżeństwo, ale to i tak no, generalnie się rozpadło. Co pan nasz umowny Maciej, o co ten nasz pan umowny Maciej obwinia lubieżnego proboszcza Wiesia. Idąc dalej, no, nasz y, rogaty parafianin Maciej o zaistniałej sytuacji miał poinformować również kurię. Ta, no, rzekomo zgodziła zająć się sprawą. No ale dopiero po groźbie ujawnienia jej w mediach. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku nasz parafianin z rogami Maciej otrzymał telefon z kurii, w którym został poinformowany o rezygnacji lubieżnego proboszcza Wiesia z funkcji proboszcza. Oficjalnie, oficjalnych powodów parafianie no oczywiście nie poznali, ale te i tak były no taką przysłowiową tajemnicą Poliszynera. Parafianie tejże miejscowości, no oczywiście chcąc zachować, zachować anonimowość, opowiadali o podbojach, ekscesach naszego lubieżnego proboszcza z Trzcinicy. Opowiadali, jak kilka lat temu miał zostać przyłapany na przykład na leśnym parkingu z pracownicą banku. Jak romansował również z mężatką z sąsiedniej wsi. Po tym <clears throat> całym skandalu żony pana parafianina Macieja, proboszcz Wiesio został przeniesiony do parafii w Ostrowie Wielkopolskim. Czyli standardowa procedura. Zawiniłeś, przenosimy cię do innej parafii i działaj dalej. No i tak, ksiądz Wiesio, moi drodzy, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymuje nominację na proboszcza w parafii w Gądkowicach.
Także no, większa parafia niż ta w Trzcinicy. No kara, powiem wam, godna kościoła. Z mniejszej parafii za karę przenieśli go do większej parafii. No, będzie miał większy narybek, więcej będzie mógł wyłapywać sobie naiwnych mężatek do bzykania. No ale moi drodzy, jak wszyscy doskonale wiemy, nasza umiłowana władza nie pozwoli jakimś tam rogaczom, zwyrodnialcom oczerniać wysłanników Boga, yy, Bogu winnych duchownych, yy, którzy po prostu mieli zwykłą pokusę. No i przechodzimy do meritum sprawy. Te nagie zdjęcia, które wypłynęły tego pobożnego proboszcza Wiesia, które trafiły między innymi też do kurii. Tutaj wchodzi państwo polskie do akcji. A dokładnie nasza dzielna policja ma sprawdzić, kto donosił, kto upubliczniał te oczerniające księdza Wiesia zdjęcia. Otóż, moi drodzy, nasz bohater, ksiądz Wiesio, którego nagie zdjęcia trafiły między innymi do kurii, postanowił znaleźć tego donosiciela. Ten duchowny z Trzcinicy zgłosił sprawę na policję. W związku z czym funkcjonariusze, uwaga, wzywają na komendę parafian. Policjantka pytała, co to ma być, dlaczego zostało to rozdmuchane, powiedział jeden z przesłuchiwanych parafian. I tak jak wspomniałem, nasz oburzony żigolo w sutannie zgłosił sprawę na policję, która ma znaleźć osoby, które rozpowszechniły zdjęcia, no bo to jest przecież, no jak wszyscy doskonale wiemy, jawny atak na Boga. Jak wynika z ustaleń dziennikarskich, policja wzywa na przesłuchanie wybranych parafian. Wyobrażacie sobie coś takiego? Jeden z parafian <laughs> powiedział dziennikarzom, że został wezwany na komendę już po raz drugi. Mężczyzna był pytany o to, czy nowy proboszcz parafii miał w telefonie nagie zdjęcia swojego poprzednika i czy przekazywał je wiernym. No ten parafianin zaprzeczył, no ale oczywiście na tym no nie koniec. Jak mówił dalej ten przesłuchiwany, nie wiem czy w charakterze podejrzanego, czy świadka parafianin, powiedział, to był bardzo nieprzyjemny atak, którego się nie spodziewałem. Policjantka wprost powoływała się na reportaż gazety, pytała, co to ma być, dlaczego zostało to rozdmuchane.
Odpowiedziałem, że to dobrze, że reportaż się ukazał, powiedział parafianin. Policja chce się dowiedzieć, kto rozdmuchał, kto, kto rozdmuchał tą aferę, kto rozmawiał, kto śmiał rozmawiać w ogóle z, z dziennikarzami, z gazetą. Parafianie, którzy wypowiadali się dla dzien- do dziennikarzy, powiedzieli, że odbierają to jako próbę zastraszenia. No, w sumie ciężko się temu dziwić, by nie rozmawiać z dziennikarzami. Tak naprawdę to policja nie ma do tego prawa. No i co było też do przewidzenia, policja i prokuratura w Kępnie, która nadzoruje dochodzenie, oczywiście zaprzecza, by funkcjonariuszka zadawała parafianom pytania na temat rozmów z dziennikarzami. Informatorzy czy rozmówcy dziennikarzy mogą zgłaszać sprawę anonimowo i są chronieni tajemnicą dziennikarską. Ale to jest w cywilizowanym kraju. Z tajemnicy dziennikarz może być zwolniony przez sąd lub prokuraturę jedynie w sytuacjach, gdy jest to niezbędne dla dobra wymiaru sprawiedliwości, a dana okoliczność w sprawie nie może być ustalona na podstawie innego dowodu. Ale tak, podkreślam, to jest w cywilizowanych krajach, nie w, pis- nie w pisowskiej Polsce. Tu jeszcze jako taki smaczek z relacji jednego z parafian wynika, że policjantka w trakcie przesłuchiwania zapisywała w protokole tylko wybrane rzeczy, nie uwzględniała w nich pytań o kontakty z dziennikarzami. No, tak jak w tytule, moi drodzy, służyć i tuszować. Policja w służbie Kościoła. No ale niestety tak jest i tak będzie dopóty, dopóki rząd polski będzie klęczał przed klechami i czy to sprawa pedofilii, czy właśnie lubieżnego księdza Wiesia, zawsze osoby pokrzywdzone czy domagające się sprawiedliwości będą na przegranej pozycji. Potem jeden czy drugi klecha się zastanawia, dlaczego tyle, tylu ludzi odchodzi od Kościoła, czemu wytykają te błędy, nazywają to atakami na Kościół.
Ale wszystko, co Kościół otrzymuje, ciężką pracą na to sobie zapracowuje. <laughs> I no i tą rymowanką będę kończył. Jak zawsze piszcie, co wy o tym myślicie, jak wy to widzicie. Ja wam już dziękuję i oczywiście do zobaczenia przy następnych filmach. Trzymajcie się, moi drodzy, cześć.
Nie może w tej garstce być tak, że ze względu na dwie niewiasty, pies i kot, ludzie będą się dzielić. Ja pojadę tu, bo tu jedzie ta, ja pojadę tam, bo tam, tamta nie jedzie. Tak nie może być. To Bogu bluźni, to Boga boli, nie rozumiesz tego? Jeśli boli człowieka, ale ciebie nie. Tobie z tym dobrze. Boś wtedy niczym boginka. Wiecznie się będą tobą zajmować, bo ze względu na ciebie wszystko jest. Jak Ewa w raju. Diabeł już dawno se poszedł, węża już nie ma, ale ona teraz do Adama przychodzi. Adam, widzisz owoc, widzisz, zerwany jest, zerwany jest, to masz, to jedz. I skacze jak koziołek, jak pudelek, bo Ewa dała owoc. To on już na służbie jest, fircyk. Taką masz moc, jako niewiasta. Zarządzisz układem. O, ty nie chcesz rządzić. Wystarczy, że z drugą niewiastą wejdziesz, mur jest. Katolickie pojednanie, według katolickich zasad. Jedna i druga, inaczej pszt, adres se znajdź. I nie robić więcej pozorów, że coś chcecie z tym zrobić, że coś z tym robicie, jakiś wysiłek, jakąś drogę, jakąś modlitwę. Dzień w dzień, tydzień w tydzień, miesiąc w miesiąc, kolejny, kolejny, kolejny. Wreszcie przychodzi ten czas, dłużej nie, tak nie.
Albo tą łaskę weźmiecie, która z mszy świętej jest i czcigodni wierni też, a po której ty stronie jesteś, młodszej czy starszej? Wolisz blondynki czy te z peruką? Znajdzie się chłop, że raz woli te, raz woli te. Bo jak która już nie młoda, to przynajmniej bardziej przymilić się chce. Już ją nie trzeba prosić, a sama da. Żeś brudnych myśli nie miał, kakao i śniadanie. Nie musisz prosić, bo się nigdzie nie śpieszy. Zostanie i śniadanie będziesz miał. Ale miłość wobec bliźniego, wobec nieprzyjaciela, wobec wroga, wobec obojętnego, wobec siostry w wierze, już nigdy w życiu. Nie! Tego nie!